To Igor G X D. Dawno nie było iście do naszej bazy. Koleżka też nagrywa, więc się nie zdziwcie. No, no tak dawno nie było z bazy. Wczoraj nie uwierzycie, co spotkaliśmy. Czy będzie to żywe, czy nie żywe? Spotkaliśmy mysz w bazie. Wiecie, ona miała taki rozczochrany ten ogon, więc co mam powiedzieć? Spotkaliśmy mysz. Idziemy zobaczyć, czy żywa.
Ty, ale jej tu nie ma. Nie ma jej tu, Igor.
Ej, sprawdź pod nogi.
Nie ma jej nigdzie. No patrzałem tutaj wszędzie. O, tu jest, tu jest, o, cholipka. Myszko, szczurku.
Ej, ona żyje. O kurde!
No, ja pierdzielę, jaki sprinter. Ona tutaj była specjalnie, tutaj nie stanąłem, tylko tutaj.
Ona się boi.
Chyba, chyba ją wystraszyliśmy.
Damy jej jeść?
No, dobra.
Kawałek chlebka.
Igor, a przynieś kawałek sera. Bo myszy chyba ser lubią jeść.
Sera? Nie no.
Masz, myszko.
Ona znowu tak jak wczoraj jest przestraszona.
Masz. Kurde. Dobra, idźmy.
Dobra, chodź stąd.